Ty. Chłopcy moje chłopcy, co wy to robicie? Panny się starzeją, wy się nie żenicie. Oj dana, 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 da, oj dana, dana, da. Oj dana, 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 da, oj dana, dana, da. Nie będziem się żenić, nie będziem się śpieszyć, będziem kawalerzyć, będziem panny cieszyć. Nie będziem się żenić, aż nam sto lat minie, aż nas poprowadzą do panny na linię. Oj dana, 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 da, oj dana, dana, da. Oj dana, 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 da, oj dana, dana, da. Chłopcy moje chłopcy, ja wasza, ja wasza, kupcie mi korale do samego pasa, do samego pasa, do samiuszkiej ziemi. Ja wasza, ja wasza, tylko do jesieni. Oj dana, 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 da, oj dana, dana, da. Oj dana, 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 da, oj dana, dana, da. Mamusiu, tatusiu, kupcie mi korale, bo do mnie przyjadą z Krakowa kowale. Kowale przyjadą, korali nie dacie, ja się za piec schowam, wy się zawstydacie. Oj dana, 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 da, oj dana, dana, da. Oj dana, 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 da, oj dana, dana, da.